Cześć, dziś kolejny film z serii Kultowy Kosmetyk. Całą playlistę tej serii macie podaną w opisie, także możecie sobie tam zerknąć, jeżeli jeszcze tych filmów nie widziałyście. A dziś porozmawiamy sobie o cieniach, palecie cieni Zoeva Naturally Yours, czyli najbardziej mm, uniwersalną i najczęściej polecaną paletę właśnie z tej marki. Paleta dziesięciu cieni kosztuje siedemdziesiąt cztery złote i można te cienie kupić jedynie przez internet, w drogeriach internetowych i kilka linków to właśnie do tych stron podam Wam w opisie, żeby Wam było łatwiej znaleźć, jeżeli właśnie mm, nie wiecie, gdzie kupić. Jeżeli chodzi o opakowanie, jest to tekturowe opakowanie, które jest bardzo trwałe. Ja tę paletę mam, myślę, że około dwóch lat. Jak widzicie, jest prawie jak nowa. Nic się z tym nie stało, cały czas wszystko się trzyma. Także jest to trwały produkt, trwałe opakowanie, a przy tym bardzo lekkie, więc również świetnie się sprawdzi w podróży. Paleta niestety nie posiada lusterka, co na początku mi nie przeszkadzało, jednak po dłuższym stosowaniu stwierdzam, że lepiej by było, gdyby jednak to lusterko się znalazło. Wtedy było lepsze, bardziej kompaktowe nawet właśnie w podróży. W palecie mamy brązów, beży oraz złota, które świetnie się sprawdzą w makijażu dziennym, jak i wieczorowym. Mamy tutaj połączenie cieni o wykończeniu matowym oraz perłowym i jest ta paleta w tonacji ciepłej oraz neutralnej. Cienie są świetnej jakości, są bardzo dobrze napigmentowane em, i przy rozcieraniu nie tworzą plam oraz ładnie się ze sobą łączą. Gdy pierwszy raz użyłam tej palety, to moje serce skradły matowe beże, te najjaśniejsze cienie, ponieważ bardzo ciężko jest znaleźć właśnie takie jasne, beżowe cienie, które będą bardzo dobrze napigmentowane. Przeważnie są takie, takie średnie, a te cienie po prostu, gdy zobaczyłam ich pigmentację, po prostu zamarłam. Cienie również mają świetną konsystencję, ponieważ nie są zbyt suche, takie kredowe. Kolejny plus jest taki, że te cienie praktycznie wcale się nie osypują, bardzo łatwo przylegają do pędzla i ten pigment z pędzla świetnie oddają na powiekę. Jedynie mogę się przyczepić do cieni perłowych, które są trochę gorsze. Moim zdaniem te maty są takie po prostu idealne, a te perły mogłyby być bardziej takie faktycznie perłowe, bardziej intensywne, bo raczej mm, powiedziałabym, że te perły są takie satynowe. Te perłowe cienie właśnie dają taki delikatny, nienachalny blask, połysk. Nie są one jakoś bardzo właśnie takie intensywne, wręcz błyszczące. Mimo to w innych paletach, na przykład Mixed Metals, tamta intensywność, ta perła faktycznie jest y, genialna. Także myślę, że taki był zamysł i tak to po prostu wyszło. E, więc nie zrobimy sobie jakiegoś bardzo intensywnego oka. Zresztą widzicie, jak to teraz wygląda na moich powiekach, bo oczywiście tej palety użyłam. Więc widzicie, że jest blask, ale to nie jest jakoś bardzo intensywny, bardzo mm, rzucające się w oczy. Takie właśnie idealne na co dzień. Podsumowując, cienie moim zdaniem nie są jakoś bardzo drogie, ponieważ powiedzmy, przeliczając to na sztuki, to za jeden cień byśmy płaciły siedem czterdzieści, powiedzmy no siedem pięćdziesiąt. Także porównując do Inglota, gdzie teraz cena jest chyba dwanaście złotych za taki okrągły cień, to jest to naprawdę ogromna różnica, a myślę, że te cienie Wiem, że te cienie po prostu lepiej się rozcierają, lepiej się aplikują i są dla mnie wygodniejsze w używaniu. Oczywiście wiadomo, że to jest jednorazowy zakup i to jednak trochę bardziej boli w kieszeni niż jakby kupować pojedyncze cienie, tak jak w Inglocie. Jednak moim zdaniem jest to warte, warto odkładać na tę paletę pieniądze i uważam, że każda dziewczyna, która jeszcze się nad zastanawia nad tą paletą, uważam, że każda dziewczyna powinna tę paletę mieć, żeby ją wypróbować, ponieważ jestem praktycznie w stu procentach przekonana, że będzie nią zachwycona, będzie bardzo ją lubić i sprawdzi się tak naprawdę w makijażu dziennym oraz wieczorowym, więc będzie na pewno często używana. Jest to najlepszy produkt, który do tej pory pokazałam właśnie w tej serii kultowych kosmetyków, ponieważ każdy produkt ma jakiś wyjątek, nie każdemu się te produkty sprawdzą i zawsze o tym wspominam. Natomiast jeżeli chodzi o te palety, to naprawdę polecam każdej kobiecie, by wypróbowała, bo, bo będzie zadowolona po prostu. Także nie bez powodu tyle osób poleca tę paletę i ja również ją polecam, bo jest warta tego i właśnie warta jest tego miana kultowego kosmetyku. Koniecznie podzielcie się swoją opinią na temat tej palety. Ja się już z Wami żegnam i do zobaczenia następnym razem. Cześć!